Skoro możemy deformować powierzchnię obiektu geometrycznego, przesuwając werteksy powiedzmy w losowych kierunkach, to jak łatwo się domyśleć, możemy również wygładzać relacje pomiędzy tymi werteksami. Ja w tym przypadku dysponuję obiektem, który utworzyłem w poprzedniej lekcji. Zastosowałem na tym obiekcie materiał oraz teksturę Marble. Także odsyłam do poprzedniej lekcji, a teraz wykorzystam polecenie Noise. Zwiększę siłę tego narzędzia. OK, odznaczę wszystko. Skrót A. Następnie przytrzymam kontrol i zaznaczę taki obszar i się przybliżę. Skrót Z i dodam jeszcze do zaznaczenia te werteksy. W tym miejscu muszę podkreślić, że operacja szum zmienia położenie werteksów na osi Z, zaś wygładzanie werteksów umożliwia nam przeprowadzenie tej operacji na osi X, Y oraz Z. Zaś sam dostęp do tego polecenia mamy również z poziomu menu Vertices, czyli kontrol V i wybieramy Smooth Vertex. OK. Mogliśmy zauważyć pewne przesunięcie i jeżeli teraz wyłączę z tego wygładzania oś X oraz Y, także zwracamy uwagę na operator po lewej na dole, to właściwie nic się nie dzieje. Wynika to z tego, iż operacja szum po prostu zmieniła położenie werteksów na osi Z. Także jeżeli wyłączę oś Z, to właściwie nie stosujemy tej operacji. Oprócz tego mamy również dostęp do siły tego wygładzania, jak i kolejnych iteracji tej operacji. Czyli przykładowo, jeżeli skorzystam z wartości pięć, to tak samo jakbym pięciokrotnie skorzystał z polecenia Smooth Vertex. Operację Smooth Vertex możemy spokojnie wykorzystywać w takich sytuacjach, czyli zauważymy na powierzchni naszego obiektu pewne deformacje, które ciężko zlikwidować, wskazując poszczególne werteksy i je przesuwając. Za każdym razem zauważymy pewne falowania. Także w tej sytuacji zaznaczamy jakąś grupę werteksów. OK. I korzystamy z polecenia Smooth Vertex. Ja w tym przypadku wiem, że deformacja tylko nastąpiła na osi Z, także wyłączę oś X oraz Y. OK. Wygładzanie wartość jeden. Repeat powiedzmy jeden, to prawdopodobnie nic nie da, także skorzystam z wartości powiedzmy pięć i tabulator. Jeżeli to nie pomogło, to oczywiście powracamy do trybu edycja i możemy ponownie skorzystać z tej operacji. I voilà!